Na krakowskim niebie wreszcie pojawiło się trochę słońca. A skoro już wyszło, to trzeba korzystać, póki jest okazja, i wybrać się na małą przejażdżkę. Czasu niby niewiele, w słońcu raptem sześć stopni, więc wybór padł na krakowski szlak architektury drewnianej, a przynajmniej to, co z niego jeszcze zostało. Kierujemy się więc w stronę Krzesławic. Dziś to już część Krakowa, ale niegdyś Jan Matejko uciekał tu, by złapać oddech od miejskiego zgiełku. Poza jego dworkiem znajdziemy tu drewniany kościół oraz chyba najliczniej występujące w całym mieście drewniane chaty. W latach dziewięćdziesiątych było ich tu znacznie więcej, ale część spłonęła, większość wyburzono, przebudowano lub zasłonięto ich oryginalne ściany. Ze względu na położenie przy korycie Dłubni, jednego z ważniejszych dopływów Wisły na terenie Krakowa, obszar ten był zamieszkiwany od najdawniejszych czasów. Szczególnie liczne i znaczące są tu ślady bytności kultury tynieckiej, czyli ludności związanej z Celtami. Wody rzeki służyły też pracy młynów i papierni. Chwilę przed przekroczeniem granicy Krzesławic mijaliśmy jeden z zachowanych budynków młynu górnego w Bieńczycach, obecnie przebudowywany na bloki, przepraszam, oczywiście na apartamenty, gdzie tam bloki. W samych Krzesławicach również zachował się jeden z takich młynów, a ja miałem okazję zajrzeć do jego wnętrza, gdy jeszcze pracował. Kto oglądał film Jerzego Hoffmana Znachor, ten bez trudu wyobrazi sobie, jak wyglądało to miejsce. Po kilku krótkich przystankach ruszamy do Mogiły, czyli jednej z dwóch wsi, na których terenie zbudowano nową hutę. Jej nazwa oczywiście nawiązuje do kopca Wandy, czyli kurhanu legendarnej księżniczki, co Niemca nie chciała. Odwiedzamy klasztor cystersów, mijamy dom młynarza wymalowany na ultramarynę, kolejny drewniany kościół i willę Rogozińskich. Po odwiedzeniu resztek dawnej wsi Mogiła kierujemy się w stronę Pleszowa, dziś również znajdującego się w granicach Krakowa. Tym razem nie podaję szczegółów mijanych miejsc, gdyż przyjdzie na to jeszcze czas. Same okolice zasługują na osobny, dłuższy materiał, a o historiach ich mieszkańców można znaleźć wiele interesujących opowieści. Mijamy nowoczesną spalarnię odpadów, szybko przemykamy krótki odcinek ulicą Igołomską i wkraczamy do centrum Pleszowa, miejsca znanego głównie z odkryć archeologicznych i historii Nowej Huty. To tutaj powstał tak zwany Meksyk, czyli osiedle zbudowane dla junaków pracujących przy wznoszeniu Nowej Huty. Do niedawna śladem tej już zapomnianej historii był bar o tej samej nazwie, ale i on uległ zmianom i w dwa tysiące dziewiętnastym roku został rozebrany. My jednak pędzimy w stronę Woli Rusieckiej, a następnie w kierunku Przylasku Rusieckiego. Krakowianom miejsce to kojarzy się przede wszystkim z kąpieliskiem o tej samej nazwie, powstałym na terenie dawnego kompleksu żwirowni.
Mijamy krakowskie hałdy, opuszczone i rozpadające się domostwa, przemykając przez dość smutny i zapomniany zakątek miasta. Naszym celem są Branice, znane a jakże z odkryć archeologicznych, jak i z dworku, a dokładniej zespołu dworsko-parkowego. Wnętrza obiektu służą dziś Nowohuckiemu oddziałowi Muzeum Archeologicznego w Krakowie. Choć nie da się ukryć, że podobnie jak cała okolica, tak i włości muzeum są dość cichym i zapomnianym miejscem. Wracamy na ulicę Igołomską i pędzimy do ostatniego punktu przejażdżki, wspomnianego już Kopca Wandy. Po krótkim, bardziej terenowym i zdradliwym odcinku docieramy na miejsce, odhaczamy pineskę i wracamy do siebie. Wszystkie miejsca na trasie, włącznie z pominiętymi punktami, jak Dom Sokoła mijany na sam koniec, na pewno jeszcze odwiedzimy. Okolice te kryją bowiem więcej ciekawostek, niż mogłoby się wydawać mieszkańcom Krakowa. I, jak widać, dotyczą nie tylko czasów Lenina, Stalina czy innego Kalinina. Oczywiście są to ciekawostki z kategorii interesujących raczej wąskie grono odbiorców, ale my akurat lubimy klasykę i nic na to nie poradzimy. Pozdrawiamy i do zobaczenia na trasie.